Jaki jest najgorszy błąd, jaki może popełnić pan młody przy wyborze swojego ślubnego garnituru? No przede wszystkim brak zaangażowania i pomysłu to najgorszy błąd, jaki możecie zrobić. Pokażcie, że wam zależy i chcecie dobrze wyglądać. Jeżeli wy sami nie zaangażujecie się w proces, ktoś inny za was wszystko wybierze. A wtedy jest dość mała szansa, że na własnym ślubie będziecie się dobrze czuć w swoim ubraniu. Nie musicie mieć wszystkiego wymyślonego w każdym szczególe. Od tego jesteśmy my. Ale zastanówcie się nad tym, jak chcecie się czuć. Czy bardzo formalnie, czy może nieco luźniej. Poszukajcie inspiracji w internecie. Dobrym źródłem jest Pinterest. To wszystko pomoże nam dobrać dla Was coś fantastycznego. Zobaczcie, proces kupna ślubnego garnituru może być naprawdę świetną zabawą. Ślub to specjalna okazja, którą chcecie podkreślić specjalnym strojem. Dlatego często wybieracie muchę zamiast krawata. Ale czy to zawsze najlepszy wybór? Z punktu widzenia dress code'u mucha jest tak samo formalna jak krawat, więc nie ma żadnych przeciwwskazań, aby założyć ją do ślubnego garnituru. Ale czy mucha pasuje każdemu? Z naszego doświadczenia wynika, że mucha najlepiej wygląda u mężczyzn drobnych, o młodzieńczej, chłopięcej twarzy. Jeśli więc nie należysz do tej kategorii mężczyzn, pomyśl raczej o krawacie. Wybierając muchę, pamiętaj też o proporcjach. Mucha nie powinna nigdy wystawać poza owal naszej twarzy. Inaczej osiągniesz dość komiczny efekt podobny do klauna. Do muchy najlepiej będzie pasować specjalna koszula z krytą plisą, czyli niewidocznymi guziczkami. A ty co wybrałbyś na swój ślub? Krawat czy muchę? Czekamy na wasze komentarze. Czy twój garnitur ślubny musi być idealnie dopasowany do sukni panny młodej? I tak, i nie. Spójność powinna dotyczyć klimatu i konwencji. Powinniście być z tej samej bajki. Jeśli twoja narzeczona będzie miała suknię w stylu glamour, a ty ubierzesz się w rustykalny, lniany garnitur, to efekt może być dość komiczny. Czy musicie przesadnie dbać o połączenie waszych stylizacji? No nie. Jeśli w bukiecie panny młodej będą fuksjowe kwiaty, nie oznacza to automatycznie, że musisz mieć krawat w tym właśnie kolorze. Takie zbyt dosłowne nawiązania też nie zawsze dobrze wyglądają. Każde z Was ma samo w sobie po prostu świetnie wyglądać. W ramach tej samej konwencji i stylu. Wtedy będziecie tworzyć piękną parę.
Smoking na ślub. Tak czy nie? Smoking jest ubraniem wieczorowym. Czarna tkanina, z której najczęściej wykonuje się smokingi, nie wygląda efektownie w mocnym świetle słonecznym. Czerń wygląda wtedy na szarą, spraną i zwyczajnie optycznie płaską. Dopiero wieczorem smoking pokazuje swoje prawdziwe piękno. Czerń nabiera głębi, a światło odbijające się w jedwabnych wykończeniach dodaje smokingowi elegancji i szyku. Dlatego też, jeśli masz ślub późnym popołudniem lub wieczorem, smoking będzie znakomitym wyborem. Jeśli jednak ceremonia odbywa się w południe, pomyśl o innym kolorze. Stwierdziliście, że nie chcecie granatowego garnituru. Może kolor ten Wam się po prostu znudził, albo macie już taki garnitur i chcecie coś specjalnego. Pomyślcie o zieleni. Zieleń to kolor, który bardzo dobrze wygląda na Polakach, czyli mężczyznach o jasnej cerze i jaśniejszych włosach. Doskonale w zieleni wyglądają również mężczyźni o rudych włosach. Zielony garnitur doskonale nadaje się do stylizacji na śluby w stylu rustykalnym i boho. Załóżcie do niego czarne buty, białą koszulę i srebrne dodatki, a będziecie wyglądać bardzo szykownie i elegancko. Sprawdźcie zielony dwurzędowy garnitur z naszej letniej kolekcji. Jeśli szukacie innego odcienia, zapraszamy do odwiedzenia salonów. Na pewno znajdziemy odpowiednią tkaninę w naszej ofercie szycia na miarę. Masz ślub w środku upalnego lata. Boisz się, że ugotujesz się w swoim garniturze. Oto nasze porady, jak wyglądać i czuć się dobrze przez całe wesele w upale. Numer 1. Wybierz garnitur z przewiewnej tkaniny typu tropik. Tego typu tkanina wełniana jest bardzo luźno tkana, przez co powietrze swobodnie cyrkuluje, zapewniając komfort. W dodatku tkaniny typu tropik są prawie niegniotące się. Numer 2. Pomyśl o garniturze z kamizelką. Intuicja podpowiada, że dodanie kolejnej warstwy ubrania nie jest zbyt dobrym pomysłem na lato, ale pamiętaj, mając na sobie kamizelkę będziesz mógł nosić rozpiętą marynarkę, a to już zdecydowanie zwiększa komfort, ponieważ pozwala na swobodny dostęp powietrza. Numer 3. Weź ze sobą zapasową koszulę. Kiedy zmęczony i spocony będziesz miał potrzebę szybkiego odświeżenia się, zmiana koszuli jest najlepszym sposobem. Od razu poczujesz się lepiej.